Ilość sytuacji, które, które mieliśmy, tak, bo, bo gdzieś w tej ilości te, te bramki się znalazły, tak, i, i gdyby, gdybyśmy nie stwarzali dużo sytuacji, no to byśmy tylu bramek nie zdobyli, bo, bo skuteczność dzisiaj na, na, na bardzo niskim poziomie z naszej strony. No ale kluczowe było, wiadomo, no, no, ta końcówka, tak, gdzie, gdzie, gdzie dużo ryzyka już, już poszliśmy naprawdę bardzo ofensywnie i udało się na dziesięć sekund przed końcem zdobyć tą bramkę.
Remis nie zadowala, szliście o pełną pulę.
No myślę, remis nikogo by tu nie zadowolił, bo mieliśmy przed meczem po jednym punkcie i, i było wiadomo, że, że ten remis w sumie nic nie daje, byśmy mieli po dwa punkty i nikomu by to nie pomogło tak naprawdę, więc, więc no każdy chciał wygrać, tak? Ja myślę, że pierwsze dziesięć minut meczu pokazało naszą siłę, tak, bo uważam, że graliśmy bardzo dobrze, nie pozwoliliśmy rywalowi na zbyt wiele. No niestety po przerwie jakieś stare demony <laughs> z poprzedniego sezonu, gdzie, gdzie też w drugich, na początku drugiej połowy przeważnie traciliśmy bramki. Nie inaczej było teraz, ale no, no też mówimy gdzieś tam sobie, no nie możemy takich prezentów dawać jak, jak przy tych dwóch bramkach, które straciliśmy w drugiej połowie. No, no, no. Po prostu no, trzeba być bardziej odpowiedzialnym, tym bardziej jeżeli mamy wynik, jeżeli wygrywamy, no to tym bardziej musimy być odpowiedzialni. Ja rozumiem, zawsze chłopakom tłumaczę, że, że no, jeżeli rywal jest dobry, e, lepszy od nas, zagra super atak pozycyjny, czy jakiś stały fragment gry, e, super zagra i zdobędzie bramkę, no to przecież nie będę miał pretensji, no bo ktoś to zrobił dobrze i strzelił bramkę. Natomiast jeżeli my oddajemy rywalowi piłkę do przewagi w strefie podbramkowej, czy diagonalnym podaniem, gdzie to wiadomo jest od razu wprowadzenie do centrum, no to jest to nieodpowiedzialne po prostu, tak? I, i na pewno o tym będziemy rozmawiali. Natomiast no wiadomo, no mamy jeszcze sporo młodych głów, że tak powiem, w drużynie i, i takie sytuacje jeszcze się będą zdarzały. Nie będziemy przecież nikogo krzyżować, bo to nie o to chodzi. E, ale też chłopakom powiedziałem po meczu, że najważniejsze jest to, że wygraliśmy, tak? I, i, i też przed meczem mówiliśmy, możemy zagrać słaby mecz, ale musimy wygrać, tak? Mecz zagraliśmy średni i wygraliśmy, więc, więc myślę, że mogę być umiarkowanie zadowolony i, i z czterema punktami wchodzimy w tą przerwę reprezentacyjną. E, mamy dwa tygodnie teraz ciężkiej pracy, żeby się przygotować do kolejnego, kolejnego meczu, też ważnego w świeciu, gdzie też uważam, że jesteśmy w stanie zdobyć punkty. E, I tyle. I pogratulowałem chłopaków tej takiej determinacji w końcówce, tak, bo to było bardzo ważne. Też trzymałem zawodników, niektórych dłużej na boisku, wiedząc o ich atutach ofensywnych i licząc na to, że, że wyczarują tą bramkę. Sytuacji było mnóstwo w tych ostatnich dwóch minutach, no i jedno strzeliśmy i wygrywamy.
No właśnie, mam wrażenie, że dzisiaj kręciło się wszystko wokół słowa koncentracja, słowo klucz. Pierwsza sekunda drugiej połowy, no i potem te zimnej krwi zabrakło przy tych mnóstwo sytuacji, bo naprawdę tego było dużo.
No tak, no tak jak mówisz dokładnie, tej zimnej krwi brakowało, tak, bo, bo gdzieś tam mówiliśmy sobie, że bramkarz e, zakrywa dół, tak, e, jego interwencje głównie są e, gdzieś tam na, na szpagacie, więc, więc musimy podnosić piłkę przy finalizacjach, no. Mało tego było, waliliśmy w niego z dwóch metrów, nogi gdzieś tam do chwytu i, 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 i ta piłka nie chciała wpaść, bo w sytuacji sam na sam z bramkarzem mieliśmy na pewno z pięć sześć w tym meczu, minimum myślę. Muszę to sobie gdzieś tam policzyć. I to jest problem, tak, no bo my takie bramki powinniśmy strzelać, to każdy powinien tak strzelać, no, no jak chcesz te bramki zdobywać, tak, męcząc się, to masz sytuację sam na sam z bramkarzem i to musi wpadać i koniec, tak, I chłopcy wiedzą, że musimy nad tym elementem pracować, ale to nie jest element techniczny do poprawy, tylko to jest element gdzieś tam mentalny do poprawy, żeby na spokojnie podejść do tych sytuacji strzeleckich, które mamy, zrobić to z troszkę chłodniejszą głową, popatrzeć, poszukać i przymierzyć, tak, bo tu, tu o to głównie chodzi, nie? Ale dobra, no nie, nie chcę narzekać po wygranym meczu, tak, bo, bo nie powinienem, a trochę chyba w tą stronę to poszło. Żeby nie było, nie narzekam, ciężko pracujemy, fajnie, fajnie się ta drużyna poukładała. Te, te pierwsze cztery kolejki możemy być umiarkowanie zadowoleni. I, i wraca do nas Patryk Hoły, wrócił już do treningów, mam nadzieję, że już na mecz w Świeciu będzie gotowy do gry. Na Huberta Klatkiewicza jeszcze chwilę poczekamy. I myślę z tym pełnym składem, gdzie tych rotacji więcej będę mógł też na meczu robić, na pewno będziemy groźnym rywalem dla każdego.
Tak naprawdę najważniejsze dzisiaj są trzy punkty. Jak one zostały zdobyte, czy w ostatnich dziesięciu sekundach, czy byłby to pewna wygrana, to już jest mniej ważne. Cieszymy się z pierwszych trzech punktów w nowym sezonie. Gdzieś do tej pory nasza gra wyglądała dobrze, ale nie przekładało się to na punkty, oprócz jednego remisu. Dzisiaj powiedzieliśmy sobie w szatni, że nieważne jak, ważne, żeby trzy punkty zostały w Pniewach. I z tego się naprawdę cieszymy. Niewykorzystane sytuacje, bolączka od początku sezonu, no gdzieś czekamy, aż w końcu to poprawimy indywidualne aspekty.
Man of the match. Wiktor Delgado strzelec dwóch bramek, Aleksander Kozak strzelec dwóch bramek dających zwycięstwo, czy Guilherme Gomes?
Brawa dla każdego z nich, tak naprawdę. Brawo dla Alka, młody zawodnik, wchodzi z przytupem do zespołu, pokazuje się coraz lepiej. Fajnie, byle tak dalej się rozwijał. Nie wskażę żadnego z nich. Ja zawsze twierdzę, że wygrywa drużyna, przegrywa drużyna i tak też było tym razem. Wygraliśmy wszyscy razem.
Moim zdaniem początek jest przespany z naszej strony, później środek był w miarę ok.
E, Strzeliliśmy bramkę na dwa jeden i tu już zaczęła się taka nasza prawdziwa gra. Później druga połowa też fajnie zaczęliśmy, bo strzeliliśmy na bramkę na dwa dwa. No i później straciliśmy, goniliśmy wynik. Także no szkoda, szkoda, że w takiej końcówki e, tracimy bramkę, bo no, no mieliśmy, mieliśmy po prostu, żeby tą, tą, nawet tą akcję jeszcze rozegrać. Tracimy na, prawie na, na połowę boiska. Pili, no idą z kontrą i nie wiem tam ile tam sekund, chyba osiem czy dziesięć zostało. Także nikomu nie życzę, żeby w, w takich końcówkach stracił bramkę.
Trenerze, no właśnie zapytam o tą drugą połowę, no bo wchodzicie z przytupem, bramka, to są naprawdę sekundy, później no dwie, trzy minuty, fajnie, cztery, walczycie, potem zaczyna znowu coś siadać.
No bardzo tak, tak jak pan zauważył, początek był naprawdę fajny w naszym wykonaniu w drugiej połowie, strzeliliśmy bramkę od razu kontaktową, także później no, no, nabieramy po prostu takie niepotrzebne fale. Nabieramy fale, później nabieramy piątej fale, no, fajnie to funkcjonowało, jak presowaliśmy Pniewy, a nabraliśmy pięć falów, także musieli, musieliśmy troszeczkę się cofnąć, bo baliśmy się, żeby, żeby ten szósty nie nabrać. No i, i taka nasza gra później w końcu tak wyglądała, więcej broniliśmy się niż i szukaliśmy po prostu z kontry.
Właśnie zapytam, Paweł Pstrosiński dzisiaj wam wyratował?
Dzisiaj tak, dzisiaj tak. Jestem zadowolony z Pawła, tak, także nie tylko z Pawła, jest Oskar Banasiak, Paweł Mura, także fajnie pracują, funkcjonuje to fajnie, fajna jest rywalizacja, ale tak jak pan zauważył, mecz z rekordem i mecz dzisiaj z Red Dragons nam dużo pomagał i dużo wybronił, a szczególnie ta końcówka.
Kiedy w takim razie wygrana?
Mam nadzieję, że postaramy się wygrać od Piasta.
W ostatnim meczu też tam powiedzmy wszedłem w drugiej połowie, ale też wiemy, że Łukasz Biel i Mariusz Sojek są dobrze dysponowani, także myślę, że to tym się y, trener kieruje i ja czekam na swoją szansę, żeby zagrać więcej. No i tyle, no. Szkoda meczu, przegrywamy w końcówce. Mecz myślę dość wyrównany. Mógł się obrócić w obie strony, no niestety dzisiaj mieliśmy dużego pecha i, i, i punkty zostają w Pniewach.
Czego zabrakło bardziej, koncentracji czy determinacji?
Myślę, że ani koncentracji, ani determinacji. No, jeden błąd, po prostu gdzieś strata w, w środkowej części boiska i, i, i Pniewy wyko- wykorzystały to bezlitośnie, ale to tutaj nie obwiniałbym, nie szukałbym problemów koncentracji czy determinacji, bo było jej bardzo dużo jak zawsze u nas.